Cześć, w tym filmie pokażę Wam darmowy program do edycji wideo DaVinci Resolve. Link do pobrania znajdziecie w opisie pod filmem. Będziemy korzystać z darmowej wersji DaVinci Resolve 2.0. Kiedy już pobierzecie nasz program i go uruchomicie, pokaże się okienko, w którym trzeba utworzyć nowy projekt. Klikamy w New Project, nadajemy mu nazwę i zatwierdzamy. Po otwarciu projektu na dole zobaczymy pasek z kilkoma ikonkami. Pierwszą będzie to media. Tutaj importujemy wszystkie pliki, z którymi będziemy pracować. Kolejną będzie to cut, czyli w tej zakładce będziemy przycinać nasze materiały wideo. Kolejną zakładką będzie to edit, to główne miejsce pracy. Tutaj będziemy spędzali najwięcej czasu, montując nasz film. Jest jeszcze Fusion, tutaj możemy dodawać efekty wizualne do naszego wideo. Mamy tutaj jeszcze kolor. Ta zakładka służy do korekcji i stylizacji kolorów. Mamy też zakładkę z dźwiękiem, czyli tutaj będziemy edytowali i poprawiali nasze audio. I Deliver, gdzie eksportujemy gotowy film. W prawym dolnym rogu znajdziecie zębatkę, czyli ikonę ustawień projektu. Tutaj możemy ustalić rozdzielczość, w jakiej pracujemy. Najlepiej taką samą, w jakiej nagrywacie swoje filmy. W moim przypadku jest to Full HD. Możecie oczywiście wybrać inną rozdzielczość, w jakiej nagrywacie swoje filmy. Znajdziecie też opcję klatek na sekundę, ale DaVinci Resolve zazwyczaj automatycznie dopasowuje liczbę klatek, a jeśli coś się nie zgadza, zapyta Was, czy chcecie zmienić tą opcję. Po prawej stronie mamy trzy kropki. Po kliknięciu możemy wybrać opcję, dzięki której program zapamięta nasze bieżące ustawienia i przy każdym nowym projekcie zastosuje je automatycznie. Tutaj mamy miejsce, w które możemy wrzucać nasze pliki wideo, zdjęcia lub inne elementy potrzebne do projektu. Wchodzimy w eksplorator plików i przeciągamy nasze wideo na te pole. Po chwili może się pojawić komunikat, oznacza on, że DaVinci wykrył inną liczbę klatek na sekundę w naszym pliku niż tą, którą ustawiliśmy w projekcie. Warto to potwierdzić, dzięki czemu projekt będzie miał tą samą liczbę klatek co nasz film. Pliki zostały dodane i są one wyświetlane w oknie podglądu. Teraz przeciągamy nasz film na timeline, możemy go otworzyć, zatrzymać i sprawdzić, czy wszystko działa poprawnie. Przejdźmy teraz do efektów. W lewym górnym rogu mamy ikonkę Effects, gdzie możemy dodać różne przejścia, efekty wizualne, teksty i wiele innych elementów. W prawym górnym rogu znajdziemy panel Inspektor. Jeśli nie jest widoczny, kliknijcie, żeby go włączyć. W tym panelu możemy regulować różne właściwości naszego wideo, takie jak zoom, pozycja, przeźroczystość i wiele innych ustawień. Kiedy wyłączymy panel Inspektor, w jego miejscu pojawi się okienko podglądu, które pokazuje nam dwa różne klipy naraz. Na przykład jeśli dodamy do projektu drugi klip, zobaczymy je obok siebie.
W jednym okienku wyświetli się pierwszy klip, a w drugim drugi klip. Klawiszem spacji możemy odtwarzać nasze klipy lub je zatrzymywać. Dzięki temu łatwo kontrolujemy podgląd, szybko możemy sprawdzić, jak wygląda nasz montaż w danym momencie. Dodatkowo możemy poruszać się między różnymi klipami na timeline, żeby szybciej przejść do interesującego nas fragmentu. Na dole mamy też suwak zoomu, który pozwala nam przybliżać lub oddalać naszą oś czasu. Mamy tutaj też narzędzie Selection Mode, które pozwala nam przesuwać klipy po timeline, zarówno w poziomie, jak i w pionie. Dzięki temu możemy dokładnie ustawić każdy klip dokładnie tam, gdzie chcemy, bez żadnych ograniczeń. Możemy też dodawać różne przejścia między klipami. Na przykład tutaj klikamy na małą białą kropkę przy końcu klipu i lekko ją pochylamy. Tak samo robimy przy drugim klipie. Po odtworzeniu naszych klipów zobaczymy efekt zanikania jednego ujęcia i pojawiania się drugiego. Możemy też dodać efekt zoomu do naszego klipu. Na przykład ustawiamy początek zoomu na wartość 2000, a następnie wybieramy punkt, w którym ma się zakończyć. Po odtworzeniu filmu zobaczymy, że obraz się powiększa, a po chwili powraca do naszego pierwotnego stanu. Możemy też dodać do naszego filmu grafikę, na przykład logo. W moim przypadku już się dodałem i umieszczam je sobie na górze nad naszymi klipami. Aby móc swobodnie edytować logo na ekranie, klikamy odpowiednią opcję. Teraz możemy je przesuwać, powiększać lub zmniejszać. Ja sobie ustawię w dolnym rogu ekranu. No i też pamiętajcie, aby plik z logo był w formacie PNG, dzięki czemu będzie on przezroczysty, bo w przeciwnym razie nie będziecie mogli go poprawnie edytować. Możemy też dodać napisy do naszego filmu. Na przykład ja wybiorę sobie styl napisu i przeciągnę go sobie na timeline. Klikamy na niego, a następnie włączamy inspektor, aby edytować nasz tekst. Nadajemy mu nazwę, na przykład Domowiwo. Po wpisaniu tekstu zobaczymy, jak pojawi się on na ekranie. Jeśli klikniemy na napis i wybierzemy opcję Transform, możemy dokładnie ustawić jego pozycję na ekranie, zmienić rozmiar czy rotację. W ten sposób możemy dostosować napisy do naszego materiału wideo dokładnie tak, jak chcemy. Możemy też zrobić ładniejszą animację pojawiania się napisu. Klikamy na małą białą kropkę i lekko ją pochylamy na początku oraz na końcu napisu. Po odtworzeniu zobaczymy, że tekst stopniowo się pojawia, a następnie powoli znika, a na końcu wyświetla się nasz napis Domowiwo.
Kiedy mamy już ukończoną edycję, przechodzimy do zakładki Deliver, czyli miejsca, w którym eksportujemy nasz film. Pamiętajcie, aby eksportować w tej samej rozdzielczości, w jakiej nagrywaliście materiał. DaVinci Resolve automatycznie ustawi Timeline Resolution, więc w większości przypadków nie trzeba zmieniać, a program sam dopasuje ustawienia do filmu. Kodek zostawiamy na H264, który jest najlepszy do publikacji na YouTube. Nadajemy nazwę plikowi, ja użyję test oraz wybieramy lokalizację, w której ma on zostać zapisany. Następnie klikamy Add to Render Queue. Po pojawieniu się naszego timeline w kolejce klikamy Render All i rozpoczynamy renderowanie filmu. Renderowanie naszego filmu właśnie się zakończyło. Plik znajdziecie w miejscu, które wcześniej wskazaliśmy. Jak widać, wszystko działa tak, jak powinno, więc to już koniec tego poradnika. Dziękuję Wam za oglądanie. Jeśli film Wam pomógł, zostawcie łapkę w górę i subskrybujcie kanał, żeby nie przegapić kolejnych poradników. Do zobaczenia w następnym materiale.